Często na swoich live'ach mówię o kobiecości. Co facet może wiedzieć o kobiecości? A otóż to dwadzieścia osiem dni. Pełny cykl. Cykl związany z fazą księżyca. Kobieta nie jest wyjątkiem. czternaście dni na to, żeby energia mogła się skumulować. Przychodzą dni płodne, tam gdzie z rana budzi się to piękne stworzenie, patrzy w lustro i ojej, jestem ładniejsza, ojej, paznokcie jakoś takie lepsze i włosy się układają i samopoczucie jest lepsze, taka drapieżność, chęć działania, chęć, by wszyscy patrzyli na nią z zachwytem. To jest normalna forma. Wszechświat kieruje to, żeby inni zwracali uwagę, żeby inni chcieli doświadczać tej energii kobiecości. Nie mylić sobie to z seksualnością. Ta energia jest po to, żeby zasilać innych, żeby motywować tą męską część energetyczną na to, żeby skakać wyżej, biegać szybciej, zdobywać więcej, doświadczać też całej reprezentacji energetycznej świata. Dopiero później spadek, spadek, spadek i jest okres tak zwanej miesiączki. Jeśli tutaj o to chodzi, to jest pełne oczyszczanie energetyczne ciała, dlatego jest ten okres bardzo ważny. On też jest niesamowicie ważną częścią kobiecości, gdzie kobieta oczyszcza siebie w sposób naturalny, ale jak i w sposób energetyczny. Jeśli są tutaj zaburzenia w, na tym etapie, to tutaj mówimy o problemach emocjonalnych, które mogą być z poprzedniego wcielenia, które mogą być związane z dzieciństwem, które mogą być związane z wychowaniem, z programami, które zostały nabyte, ale też z wewnętrzną blokadą doświadczania siebie jako kobiety. Jeśli doświadczasz czegoś podobnego, daj znać. Jest cały program, który pomaga, by poczuć sobie na nowo kobietę. I poczuć kobietę nie tylko pod względem cielesnym, ale doświadczenie swojego ciała pobudzeniem energii kundalini. Nie kierować się tym, że a teraz wszyscy mówią o kundalini i tak dalej, odblokowanie. To nie jest tylko o tym. To jest o tym, żeby poczułaś swoje podstawowe ustawienie, dlaczego ty jesteś na świecie, dlaczego ty jego doświadczasz i jak ty możesz dać temu światu nową siebie. Ty jesteś bardzo ważna, a reszta w życiu jest tylko dodatkiem, jakby to nie brzmiało. Serdecznie zapraszam.